W momencie, gdy na świat przychodziły moje dzieci, a więc zarówno gdy rodził się mój synek i później gdy rodziła się moja córka, to szukałem sposobów na to, aby móc z nimi spędzać czas, ale nie tylko poprzez zabawę, ale także poprzez rodzaj edukacji, bo chciałem, żeby bawiły się jednocześnie czegoś się ucząc. I jednym z narzędzi, po które sięgałem, były gry planszowe. Stąd w mojej kolekcji znajduje się w dalszym ciągu sporo gier, które wykorzystywałem w tamtym czasie, które grywałem z dzieciakami. I od czasu do czasu do tych gier wracam z kilku różnych powodów. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam kolejną taką grę, grę, która pozwoli nam, no właśnie, zobaczcie sami. Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Nie będzie to jednakże recenzja gry wojennej, ba, będzie to recenzja gry bardzo dalekiej od gry wojennej. Będzie to bowiem bardziej recenzja gry, którą należałoby potraktować jako grę przeznaczoną dla dzieci. Zajmiemy się bowiem dzisiaj tytułem Wilk, Koza i Kapusta. Wilk, Koza i Kapusta to gra wydana przez Egmont w dwa tysiące dwunastym roku. Jej autorami są Valérie Fourcade oraz Jean-Philippe Mars. Jest to gra przeznaczona dla dwóch do czterech graczy. Minimalny wiek gracza został wyceniony, został oceniony na sześć lat, maksymalny, co ciekawe, na sto sześć. I tu od razu powiem, że nigdy nie rozumiałem takiego podejścia, nigdy nie, nie byłem w stanie zrozumieć, dlaczego wyznacza się górną granicę wieku. Tego się robić po prostu nie powinno, bo stawiam się w tym momencie w pozycji stu siedmiolatka, który patrząc na to pudełko czuje się, jak gdyby już powinien był dawno zejść z tego padołu. Tak się chyba nie powinno jednak gier wyceniać. Czas rozgrywki około dwudziestu do trzydziestu minut, w zależności od tego, czy grać będziemy z dzieciakami, które do tego tytułu siadają po raz pierwszy, czy może po raz kolejny. Dzisiaj o tym, jak ta gra wygląda, bardzo pokrótce, jakie są jej podstawowe, niezwykle proste mechanizmy, a na końcu jak zawsze garść przemyśleń i finalna opinia. O co chodzi w Wilku, Kozie i Kapuście? Większość z Was kojarzy pewnie zagadkę dotyczącą wilka, kozy i kapusty, a chodzi o zagadkę polegającą na tym, że mamy rzekę i mamy rolnika, mamy gospodarza, który musi na drugą, na drugą stronę rzeki przewieźć wilka, kozę oraz kapustę. Ale płynąc na drugą stronę rzeki może zabrać ze sobą tylko jeden z tych obiektów. I problem polega na tym, że Jeśli na brzegu rzeki pozostawione zostaną same sobie koza i kapusta, to koza zeżre kapustę, a jeśli pozostawione zostaną same sobie wilk i koza, to wilk zje kozę. Więc nie możemy do takiej sytuacji dopuścić. Ciekawa zagadka, jeśli nie znacie jej rozwiązania, zachęcam do pogłówkowania, ale generalnie ta zagadka stanowiła inspirację dla stworzenia tej gry. Nie będziemy wprawdzie w trakcie rozgrywki przewozić do, dokładnie tak jak w zagadce naszych zwierzaków na drugą stronę rzeki, ale będziemy faktycznie pakować posiadane zwierzęta, posiadany inwentarz do statków i przewozić je na wyspę, gdzie na końcu będziemy sprawdzać, kto przewiózł tych obiektów najwięcej, a w zasadzie kto zebrał najwięcej punktów za te obiekty. Brzmi dosyć prosto i tak właśnie wilk, koza i kapusta chodzą. Ale o tym może za moment, bo teraz chciałbym przejść do tej środkowej części filmu, w trakcie której chcę Wam pokazać, jak wyglądają komponenty tego tytułu i jak wyglądają mechanizmy. Zapraszam.
Poniżej szybki rzut oka na grę Wilk, Koza i Kapusta. Sam tytuł zamknięty jest w tym oto pudełku dosyć małego formatu z sympatyczną, humorystyczną okładką, na której mamy sunące jakąś łodzią kozę, kapustę, groźnie wyglądającego wilka, ale obok mamy tratwę z psem, który też będzie występować w grze i który będzie pomagać nam chronić biedną kozę przed przebrzydłym wilkiem. Jeśli chodzi o samą rozgrywkę, to gra przeznaczona jest dla dwóch do czterech graczy i posiada dwa warianty. Posiada wariant standardowy i wariant dla najmłodszych. Jeśli chodzi o komponenty, z jakich będziemy korzystać, to po pierwsze w rozgrywce wykorzystywać będziemy sześć planszetek statków, wykorzystywać będziemy także planszetkę wyspy i talię kart. Każdy z graczy posiada talię kart w swoim własnym kolorze. Tych kart łącznie w tej talii ma dziesięć. Na tych dziesięć kart składa się jedna karta psa, trzy karty kóz, dwie karty wilków i cztery karty kapusty. W każdym, w tych, w każdym z tych przypadków w narożniku, zarówno u góry, jak i u dołu, znajdziemy także wartość punktową karty, która na końcu gry da graczowi odpowiednią liczbę punktów, o ile taka karta zostanie przetransportowana na wyspę. No właśnie, o co w grze chodzi? W przypadku rozgrywki naszym celem będzie przetransportowanie z kart posiadanych na ręku i w talii na wyspę jak największej liczby jak najbardziej wartościowych kart. Rozgrywka kończy się w momencie, gdy któryś z graczy nie ma już kart na ręku i wtedy następuje zastopowanie rozgrywki, następuje weryfikacja tego, kto ile ładunków zdołał przetransportować na wyspę. Sprawdzamy jednocześnie ich wartość. Wycię- zwycięża ten z graczy, kto zdobył najwięcej punktów, rozumianych jako suma wartości kart, które znalazły się na wyspie. W przypadku remisu zwycięża gracz, który zdołał przetransportować na wyspę większą liczbę kart, a w przypadku i tego remisu decyduje liczba przetransportowanych na wyspę kóz.
Jeśli chodzi o samą rozgrywkę, to ona jest banalnie prosta. Otóż na początku partii każdy z graczy po przetasowaniu swojej talii dobiera z niej cztery karty. Kolejnym krokiem już w trakcie tury gracza, bo grać będziemy w cyklu kolejnych tur, jest odsłonięcie wierzchniej karty ze specjalnej talii statków. Mamy dosyć małą talię statków, w której to znajdziemy wizerunki statków występujących w grze. Gracz na początku swojej tury dobiera taką kartę. Ta karta mówi mu o tym, na który rodzaj statków może w trakcie swojej tury załadować karty ze swojej ręki. Czyli w tym konkretnym przypadku byłyby to dwie, dwa statki znajdujące się po lewej stronie. W tej talii znajdują się rzecz jasna karty wszystkich trzech rodzajów, ale również znajdują się jokery. Ich odsłonięcie oznacza, że gracz może dokonać wyboru, czyli w tym konkretnym przypadku mógłby wybrać dowolny ze statków, na który załaduje swoją kartę. Po dobraniu takiej karty, która wskazuje nam, gdzie możemy załadować nasz towar, wybieramy jedną z czterech kart, które mamy na ręku i w sposób niejawny dla innych graczy ładujemy ją na statek. Każdy statek posiada ładowność równą trzy, to znaczy, że możemy tam maksymalnie umieścić trzy karty. Mogą to być zarówno nasze karty, jak i karty rywali, więc na jednym statku mogą być karty różnych graczy. Jeśli na danym statku już jest komplet, to rzecz jasna nie można tam ładować żadnego towaru. W momencie, gdy załadujemy już towar, to kolejną czynnością, jaką możemy wykonać, bowiem ta jest opcjonalna, jest zagranie karty specjalnej. Każdy z graczy posiada bowiem także pulę trzech kart. Karty powiewu wiatru, czy też wichury, kartę zatopienia statku i kartę choroby morskiej. Jak one działają? Otóż karta choroby morskiej działa w ten sposób, że zagrywana, zagrana na dowolny ze statków powoduje, że wszystkie znajdujące się na tych kartach zwierzęta, czyli te karty są odsłaniane w danym momencie i sprawdzamy, co na nich jest, wracają na ręce swoich posiadaczy. W praktyce w związku z tym możemy w ten sposób dokonać rozładowania któregoś ze statków, który nie chcemy, aby wypłynął w kierunku wyspy. Zatonięcie powoduje odsłonięcie wszystkich kart na statku, zatopienie wszystkich znajdujących się na pokładzie kapust, a zwierzęta z kolei, które znajdowały się na tym statku, zagrywający kartę rozdysponowuje na inne statki, czyli można w ten sposób trochę zamieszać. Wreszcie wichura powoduje przepchnięcie automatyczne, wybranie dowolnego ze statków i jego skierowanie w kierunku wyspy, co od razu uruchamia punktację dla danego statku. Te karty są jednorazowego użytku, więc na całą rozgrywkę gracz będzie mógł zagrać każdą z tych kart tylko jeden raz.
Po tym, gdy podejmie decyzję, czy chce korzystać z takiej opcji, następuje weryfikacja, czy któryś ze statków płynie w kierunku wyspy. Na wyspę płyną te statki, które są w pełni załadowane, czyli na których znajdują się już trzy karty. W momencie, gdy to się dzieje, to taka, taki statek jest przenoszony w kierunku wyspy i sprawdzana jest jego zawartość. I teraz co się dzieje? W takim konkretnym układzie zasada jest jak w zagadce dotyczącej wilka, kozy i kapusty. Kozy zjedzą kapustę, czyli jeśli zdarzy się, że na statku znajduje się koza i kapusta, to wszystkie karty kapusty są odrzucane. Jednocześnie, jeśli na statku znajdują się wilk i koza, to wilk zje także wszystkie kozy, czyli wilk w praktyce zawsze dopłynie na wyspę, koza już niekoniecznie, podobnie jak i kapusta. Aby się przed tym zabezpieczyć, istnieje możliwość umiejscowienia na statku także psa. Obecność psa chroni znajdujące się na statku karty przed pożarciem. To znaczy, że obecność psa zabezpiecza kozę przed działaniem wilka, a kapustę przed działaniem kozy, bo nasz pies stróżuje i pilnuje, aby do takiego nie, aby do takiej sytuacji nie doszło. W momencie, gdy już ustalimy, kto co zjada, a więc co zostało na statku, to wszystkie karty, które się ostały, są przenoszone na wyspę, gdzie pozostają do końca gry. Statek, który został opróżniony, jest odkładany na bok, chyba że jest to drugi statek tego samego rodzaju, który dopłynął na wyspę. Wtedy oba statki są zwracane do obszaru gry i od kolejnej rundy mogą być wykorzystywane przez kolejnych graczy. Gramy w ten sposób do momentu, aż któryś z graczy zejdzie ze wszystkich kart. Wtedy gra się kończy, sprawdzamy, kto zdołał przetransportować na wyspę zwierzęta oraz kapustę warte jak najwięcej punktów i ten z graczy zostaje zwycięzcą. To jest tryb standardowy, a więc w tym trybie karty będą kładzione w sposób niejawny. Wariant dla najmłodszych różni się tym, że karty kładziemy w sposób jawny, czyli podpowiadamy dzieciakom, gdzie mogą umiejscawiać swoje karty, aby na przykład nie doprowadzić do zjedzenia naszej kapusty przez przebrzydłą kozę, albo gdzie możemy wysłać naszego wilka, żeby schrupać świeżą kuskę. Więc to jest wariant zalecany do rozgrywki z najmłodszymi. Później, kiedy już dzieci opanują te zasady i zależności rządzące kartami, to można przystąpić do rozgrywki w trybie podstawowym. Dzieciaki z, z własnych doświadczeń wiem, uwielbiają gry typu Memory, a Wilk, Koza i Kapusta trochę elementów Memory mimo wszystko ma. Bo o ile nie wiemy, co kto gdzie skierował, to wiemy, co my gdzieś umiejscawialiśmy. A wierzcie mi, że w trakcie rozgrywek, kiedy gra się karty zasłonięte, czasami w wyniku przeoczenia lub najzwyczajniej błędu, zdarza się, że umiejscawiamy na jednym statku i naszą kozę, i naszą kapustę, w efekcie czego tracimy cenną kapustę. To tyle, jeśli chodzi o zasady rządzące rozgrywką wilka, kozę i kapustę. Czas teraz na podsumowanie, na ostatnią część tego filmu, w trakcie której chciałbym opowiedzieć o swoich wrażeniach, wyliczyć mocne, ale i słabsze strony tej gry.
Wilk, Koza i Kapusta z założenia jest grą dosyć prostą, o niskim progu wejścia, adresowaną przede wszystkim do dzieci. Nie ma się w związku z tym co dziwić, że nie jest to jakiś bardzo skomplikowany, mięsożerny tytuł, co też łatwo jest zweryfikować poprzez samo, samą ocenę wielkości pudełka, w którym ten tytuł jest zamknięty. Choć tu drobna uwaga, wielkość tego pudełka jest bardzo podobna do tego, co oferuje nam BIOS Genesis, a BIOS Genesis to już jest ekstra ciężki, taki super ciężki tytuł, który wymaga zdecydowanie więcej nakładu umysłowego, zdecydowanie więcej zdecydowanie więcej skupienia i inwestycji czasowej w poznanie jego mechanizmów, ale to może zupełnie inny temat. Odnośnie do tego, co mi się w Wilku, Kozie i Kapuście podoba. Po pierwsze powiedziałbym, że jakość wydania i oprawa wizualna, oprawa graficzna. Komponenty tej gry wyglądają naprawdę bardzo dobrze i jeżeli patrzymy na tę grę oczami dziecka, to myślę, że powinniśmy być zadowoleni. Po pierwsze, bardzo fajnie narysowana koza, kapusta, pies, groźny wilk, bardzo ładne również rysunki statków, fajna wyspa, dobrej jakości elementy. To wszystko sprawia, że Wilk, Koza i Kapusta graficznie, wizualnie prezentuje się bardzo okazale i może stanowić zachętę dla najmłodszych graczy do tego, żeby po ten tytuł sięgnąć. Dodatkowo lekki podtekst, ten podtekst zagrożenia polegający na tym, że jak zostawimy tę biedną kozę samą z wilkiem, to ten wilk ją pożre, więc w dzieciach włącza się automatycznie pewien rodzaj mechanizmu opiekuńczego, którą większość z nich posiada, która sprawia, że bardzo chcą tę biedną kózkę uchronić przed zeżarciem przez wilka. Więc sam pomysł na to, żeby wykorzystać tę zagadkę w taki sposób i adresować ten tytuł do dzieci, moim zdaniem bardzo trafiony. Druga kwestia, którą wypada podkreślić, to korelacja tematyki i jednocześnie decyzja o tym, do kogo jest adresowany ten tytuł, z progiem wejścia i stopniem komplikacji. Gra jest naprawdę prosta w obsłudze. Co interesujące, posiada nawet wariant dla graczy najmłodszych, a więc jeszcze prostsze rozwiązanie, w którym wykłada się karty w sposób widoczny. Wtedy najmłodsi gracze w wieku trzy cztery lata nie powinni mieć już absolutnie żadnego problemu, bo faktycznie, kiedy gramy w szczególności w cztery osoby, czasami ciężko jest spamiętać, co gdzie zostało wyłożone. I ciężko jest wtedy także oczekiwać od rezolutnego pięciolatka, że poradzi sobie w pełni świadomie grając wilka, kozę i kapustę. Może to przybrać charakter losowego wykładania kart, a później odsłaniania i nagle sprawdzania, że niestety nasza koza została zeżarta przez wilka. Grając w związku z tym z odsłoniętymi kartami możemy uczyć dzieci tego, jak wyglądają zależności pomiędzy kartami, a później, kiedy już dzieciaki to opanują, faktycznie wejść na wyższy poziom i zagrać poprzez wykładanie kart w zakryty sposób.
W związku z tym samą grę jesteśmy w stanie wyjaśnić w myślę około cztery do pięciu minut. Tak samo szybko możemy ją przygotować, bo jest to gra, jak wcześniej wspomniałem, małego formatu, która bardzo szybko może zostać przygotowana, wyjaśniona i także zagrana. Karty specjalne, nie musimy wcale z nich korzystać, możemy też odłożyć je do pudełka. Grając z najmłodszymi też zapewne będziemy tak właśnie do rozgrywki podchodzić. Więc mimo że gra jest bardzo prosta w swoich założeniach, to posiada też pewien rodzaj stopniowania tej trudności, co sprawia, że Wilk, Koza i Kapusta będzie tytułem, który sprawdzi się w praktyce nie tylko grając z sześciolatkami, jak to stoi na pudełku, ale nawet z dziećmi młodszymi. Kolejna sprawa jest taka, że Wilk, Koza i Kapusta to gra, która ma bardzo krótki czas rozgrywki. Jak wcześniej wspomniałem, bardzo szybko ją wyjmiemy z pudełka, przygotujemy, wyjaśnimy i zagramy. Całość zamkniemy w trzydziestu minutach, co w przypadku gier dla dzieci jest bardzo, bardzo istotne, bo przecież dzieci bardzo rzadko są w stanie bardzo długo utrzymać wysoki poziom skupienia. Ostatnia sprawa, która mi się w Wilku, Kozie i Kapuście podoba, o czym już powiedziałem trochę nieco wcześniej, to jest ten element pewnej empatii, którą jesteśmy w stanie dzięki tej gry, dzięki tej grze budować w naszych dzieciakach, bo włączając w nich ten element opiekuńczy, a więc dążenie do tego, żeby zabezpieczyć cenną kapustę przed żarłoczną kozą, a jednocześnie biedną kozę przed żarłocznym wilkiem, budujemy pewne postawy, edukujemy dzieciaki i sprawiamy, że automatycznie włączają się u nich pewne mechanizmy obronne, a więc mechanizmy, które są nastawione na zabezpieczanie cennych wartości, zabezpieczanie życia kozy, zabezpieczanie dobytku, jakim jest kapusta. Brzmi być może zbyt pompatycznie, ale w praktyce, ucząc tego rodzaju zachowań, tego rodzaju odruchów nasze dzieci, kształtujemy później ich charaktery, kształtujemy później także ich postawę, co ma absolutnie kardynalne znaczenie w momencie, gdy wchodzą już później w dorosłe życie. Budowa takiego kręgosłupa moralnego, nawet jeśli bardzo prostymi środkami, nawet jeśli sposobami, które na pierwszy rzut oka wydają nam się absurdalne, przynosi duże korzyści i warto o tym pamiętać, nie odrzucając także gier planszowych jako narzędzia edukacyjnego. Wilk, Koza i Kapusta może takim narzędziem być. Odnośnie do tego, co stanowi słabsze strony gry Wilk, Koza i Kapusta, powiedziałbym, że tutaj są trzy sprawy. Pierwsza jest taka, że to jest gra arcylosowa i to naprawdę bardzo mocno. Losowość przejawia się w kilku aspektach. Po pierwsze, losowo dobieramy karty. Najpierw mamy paletę czterech, potem dobieramy po jednej i może być tak, że będziemy mieć bardzo słabe karty, to znaczy, że na przykład trafią nam się same kapusty, z którymi coś trzeba przecież zrobić i trzeba będzie je wystawiać na losowo dobierane statki, bo tu problematyczne jest to, że To, dokąd możemy umiejscowić nasz towar, będzie wyznaczane losowym doborem karty. To sprawia, że czasami będziemy mieć konieczność pakowania naszych kart na statek, który już jest zapełniony przez przeciwników. Czasami trzeba będzie także wybrać statek, który zupełnie nam nie pasuje. Wiemy, że on nie dopłynie, bo nie zostanie wypełniony, zostało za mało kart, a jednak musimy się na to zdecydować. Ostatnia sprawa, w zasadzie przedostatnia sprawa jest taka, że ta gra zdecydowanie chodzić będzie lepiej w większym gronie. To znaczy, że wariant dwuosobowy mechanicznie niby chodzi, ale w praktyce będzie bardzo nudny, będzie bardzo spokojny, będzie bardzo przewidywalny. I tu, jeżeli gramy w gronie starszych graczy, to żadnych niespodzianek ani szachowania gracza nie być nie powinno. To zdecydowanie lepiej chodzi wtedy, kiedy siadamy w gronie trzech, a optymalnie czterech osób. Ostatnia sprawa wreszcie jest taka, <clears throat> że Wilk, Koza i Kapusta jest tytułem ewidentnie przeznaczonym do grania z dziećmi. Można teoretycznie wyobrazić sobie sytuację, w której wyciągamy tę grę także w gronie starszych graczy, dorosłych ludzi, ale ta gra się nie przyjmie. Z jednej strony ta bardzo dziecięca oprawa wizualna, po drugie bardzo trywialne zasady, po trzecie pewien rodzaj powtarzalności, mimo wszystko jednak jakiejś nudy, która wieje z tego tytułu, sprawia, że <clears throat> starsi gracze raczej w tym tytule się nie rozkochają, nawet nie w charakterze filera. Kiedy po raz pierwszy zagrałem w ten tytuł ze swoimi dziećmi, to było w dwa tysiące dwunastym roku, czyli już dawno temu, to nie mieliśmy zbyt pozytywnych wrażeń. Bezemocjonalnie do tego tytułu podeszliśmy. Natomiast kiedy do niego wróciłem jakiś czas temu, to moje odczucia były absolutnie identyczne. Ani przez moment nie poczułem jakiegokolwiek dreszczyka emocji lub większej satysfakcji z rozgrywki. Oczywiście nie kwestionuję, że ta gra, siadając do rozgrywki z cztero, z pięcio, z sześciolatkiem, daje nam pewną satysfakcję polegającą na możliwości edukacji dzieciaka albo obserwacji tego, jak wyrabia w sobie pewne nawyki. Ale my z tego większej satysfakcji jako gracz czerpać nie będziemy. I to jest moim zdaniem podstawowy problem Wilka, Kozy i Kapusty, bo są także gry adresowane do dzieci, które potrafią zaangażować dorosłego, które sprawiają, że kiedy gramy w tę grę, to cieszymy się nie tylko z tego, że spędzamy czas z dzieckiem, ale też czerpiemy frajdę jako gracz z tego, że jesteśmy w stanie coś sensownego w tej grze zrobić. W Wilku, Kozie i Kapuście ja osobiście takiej satysfakcji po prostu nie czułem. Podsumowując, Wilk, Koza i Kapusta jest grą bardzo ładnie wydaną, jest grą, która oprawą wizualną może przyciągnąć uwagę przede wszystkim w szczególności najmłodszych graczy. Jest grą z bardzo niskim progiem wejścia, grą z bardzo krótkim czasem przygotowania rozgrywki, samej partii, grą, która posiada także możliwość stopniowania poziomu trudności zasad, tak żeby można było do niej usiąść także z graczem jeszcze młodszym niż stoi informacja na pudełku. Wreszcie grą, która na swój sposób jest w stanie także budować pewnego rodzaju przyzwyczajenia lub budować pewną postawę opiekuńczości, która moim zdaniem może tylko zaprocentować w przyszłości.
Jednocześnie jest to tytuł absolutnie bardzo losowy, tytuł, który raczej nie spodoba się graczom dorosłym, nastolatkom, będzie jednak wykorzystywany wyłącznie do rozrywek z dziećmi, a i wtedy starszy gracz nie będzie czerpać wiele satysfakcji z rozgrywki w ten tytuł. To była recenzja gry Wilk, Koza i Kapusta, wydanej w dwa tysiące dwunastym roku przez wydawnictwo Egmont. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego filmu. Zapraszam także do innych materiałów na Wojennik T V. Zapraszam Was także na mój Facebook oraz na Instagram. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.